Najpiękniejsze miasta Europy. Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj zabieram Was do pięknego miasta o niezwykłej historii i bogatej architekturze oraz o dużej liczbie zabytków. Przed nami Wiedeń. Żeby być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Będzie mi bardzo miło. Wiedeń to stolica i największe miasto w Austrii, położone w północno-wschodniej części kraju nad Dunajem. Miasto jest ośrodkiem administracyjnym, przemysłowym, handlowo-usługowym, akademickim, turystycznym i kulturalnym o znaczeniu międzynarodowym. Wiedeń został założony około 500 roku przed naszą erą jako osada celtycka. W 15 roku przed naszą erą stał się rzymskim posterunkiem granicznym. Prawa miejskie uzyskał w roku 1221, stając się jednym z największych i najważniejszych miast Świętego Cesarstwa Rzymskiego, zwanego potocznie Starą Rzeszą, a po jego upadku stolicą Cesarstwa Austrii, a następnie Austro-Węgier. W roku 1918 stał się stolicą Republiki Austrii. Historyczne centrum miasta pełne jest zabytków ze wszystkich epok historycznych i zostało w 2001 roku wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ze względu na bogactwo atrakcji należy do najchętniej odwiedzanych miast Europy. W Wiedniu można znaleźć budowle reprezentujące wszystkie najważniejsze style architektoniczne, począwszy od romańskiego kościoła świętego Ruprechta, przez gotycką katedrę świętego Szczepana, barokowy kościół świętego Karola, klasycystyczny parlament, aż do budynków współczesnych, takich jak modernistyczne osiedle mieszkaniowe z lat 70. XX wieku.
W XIX wieku architektura wiedeńska stała się inspiracją dla innych miast byłego Imperium Austro-Węgierskiego, takich jak Budapeszt, Kraków czy Lwów. Zabytki znajdują się przeważnie w centrum. Centrum historycznego Wiednia było otoczone murami obronnymi, które zostały zburzone w 1857 roku, aby umożliwić miastu dalszy rozwój terytorialny i docelowo wchłonąć okoliczne miejscowości. Najważniejsze zabytki Wiednia to gotycka katedra świętego Szczepana, jeden z najcenniejszych zabytków sakralnych w Wiedniu. Ratusz zbudowany w stylu neogotyckim w latach 1872-1883. Kolumna morowa wzniesiona w stylu barokowym, zbudowana z polecenia Leopolda I w 1679 roku na pamiątkę ocalenia go od epidemii dżumy. Pomnik przedstawia Trójcę Świętą. Budynek parlamentu, Kościół Świętego Karola Boromeusza, bogato ozdobiona budowla reprezentująca styl barokowy. Pałac Schönbrunn, niegdyś letnia rezydencja cesarska. Belweder, obiekt pełniący funkcję zespołu pałacowo-ogrodowego, który za swoich czasów był letnią rezydencją księcia Eugeniusza. Pałac Hofburg, dawna rezydencja cesarska pełniąca funkcję pałacu zimowego. Pałac Kińskich. 7 maja 1763 roku urodził się w nim książę Józef Poniatowski. Okazały budynek Opery Wiedeńskiej. Żegnamy się z Wiedniem, ale przed nami kolejne ciekawe i piękne miasto. Dlatego, aby być na bieżąco w tej podróży, drogi widzu, zasubskrybuj kanał. A jeżeli pod filmem napiszesz komentarz i zalajkujesz, będzie mi niezwykle miło. Tymczasem, hej!